To jak mówiłem, typowi Grecy w kurtkach, w ciepłych płaszczach, no bo jest jakieś dwadzieścia dwa czy dwadzieścia trzy stopnie. To trzeba się ubrać, bo to nie lipiec, gdzie jest czterdzieści pięć. I można w t-shircie pomykać ulicami Aten. A niektórzy w puchowych. A to jest taka główna ulica Aten. Coś jakby w Łodzi ulica Piotrkowska.
Tam jakiś jest kościółek.
Yy, same sklepy. Te, te sklepy z tych droższych, <laughs> wiadomo, a to grajkowie uliczni, a to coś się dzieje.
Właśnie. Trzeba patrzeć pod nogi, bo tak jak tam z tyłu. O, właśnie. Tak jak tam z tyłu. Co chwila to robią. Więc trzeba patrzeć pod nogi, jak się przechodzi koło tych takich grajków różnych i tak dalej, bo się często wyrzuca ich kubeczek z tymi pieniędzmi i oni powiedzieli, że mieli tam załóżmy piętnaście czy dwadzieścia euro i żeby im oddać.
Aha, aha, aha.
O, widzicie, to znowu jest następna ta sama sytuacja.
Czyli taki, taki numer robią po prostu, tak? Coś tam grają niby, coś tam, coś tam.
Patrzeć bardzo pod nogi, bo oni specjalnie mają to w małych, przezroczystych kubeczkach, żeby im to wywalić.
Rozumiem.
Wtedy biorą, biorą na współczucie.
Aha. Mają jakieś drobniaki, bo nie wiem, czy to było słychać w tym tutaj tumulcie, czyli taki numer mi tu podpowiada kolega, że robią taki numer, że mają totalne drobniaki w kubeczku i wywalają, że niby przechodnie, przechodzień, który idzie gdzieś tam, tłok się robi i wywalił, kopnął ten kubeczek, a oni sami go wywalają. I później na litość biorą, że mówią, że tam na przykład mieli piętnaście czy dwadzieścia euro i żeby im to oddać, nie? Bo zostały gdzieś te drobniaki na ulicy roz, rozwalone. No. Także tu pod względem takich właśnie rzeczy, kradzieży, to również to, to trzeba uważać. Młodzi nam tutaj mówią, że teraz to jest zima i jest mało ludzi. Że latem dopiero tutaj jest ludzi. No to he, dzięki, nigdy nie przyjadę tutaj latem.
Taki gwar, że coś podobnego. Aż gęsto.
Tak, teraz tu jest mało ludzi.
Mów.
No. No to widzicie trochę, jak to jest mało ludzi.
Knajpa, wszystko pozajmowane.
Tak, żadnego stolika, nic absolutnie.
I taki gwar takie. O.
Ale i tak ta stołówka studencka nie była wcale zła, bo było niedrogo. No ale najciekawsze to jest w tym to, że właśnie ten student w Grecji może liczyć na, w sumie na trzy posiłki, bo też śniadanie, obiad i kolację, tylko musi po prostu sobie dojechać do tej stołówki i może liczyć na darmowy posiłek.
Oczywiście dokładnie nie wiem, czy student na przykład zaoczny, chyba nie. Dzienny właśnie tak. Również właśnie Polacy, czy tam z innych krajów Unii Europejskiej, jak przyjadą, te posiłki mają na, ko- na konto <laughs> greckie, na koszt greckiego rządu. I tak to wygląda.
No, a to jest znowu ten kościółek taki.
Tak, jakiś stary kościółek bardzo, obsiadły go gołębie.
O, tam jest Akropol.
A tam wyłania się Akropol.
Jutro będziemy na Akropol.
Tak, jest plan taki, że jutro tam się wybierzemy. To jest ta przewaga ciepłego południowego kraju. Pierwszy luty <laughs> opalają się, kąpali się tam dalej. A może jak jeszcze będę wracał tędy, to, to pokażę. Grecy przyjeżdżają sobie tutaj na deskę, na kajaczki pompują. Jedziemy znowu tramwajem greckim z nadmorza, ale jeszcze zatrzymujemy się na za parę przystanków i zobaczymy plażę jeszcze w innym miejscu. Którą mamy godzinę teraz mniej więcej?
Pół do piątej.
Pod sam koniec dnia dotarliśmy znowu na plażę, ładniejszą może nawet. No tutaj koło Aten takich bardzo spokojnych plaż to raczej nie ma, bo to wiadomo, metropolia cztero-pięciomilionowa. Nawet nikt nie wie, ile tych milionów jest, bo z tymi uchodźcami to mówią, że ponad pięć. Także do Warszawy to nawet nie ma porównania. No ale te plaże na Pireusie już mogą być. <laughs> Ateny to już po drugim dniu widzę, że to jest taka strasznie pędząca ta metropolia. No oczywiście jak prawie każde metropolie takie. Nie chciałbym tutaj mieszkać z tego powodu, ale to tak samo dotyczy Aten, jak i nie wiem, Warszawy, Łodzi, Krakowa. Yy, każdego dużego, wielomilionowego miasta, czy nawet prawie, nawet w Częstochowie bym nie chciał mieszkać, bo już jest dla mnie za duże. Po prostu to dla mnie jest na minus. Ten nieustanny ruch, hałas uliczny, no to, że trzeba się mieć w każdej chwili na baczności, bo kieszonkowcy. Yy, no ale to mówię, to, to nie jest tylko w Atenach. Natomiast mm, na plusów jest wiele. Przede wszystkim klimat, ten spokój, o których już tyle mówiłem, Greków. No i bliskość morza, tak? Tanie owoce, pomarańcze, mandarynki, cytryny. Tutaj jest generalnie wszystko przez cały rok, a najlepiej kupować to na rynkach, ryneczkach, gdzieś przywoz-, przywożone z jakichś wsi, wiosek, hodowli spoza oczywiście stolicy. Yy, na pewno nie tam gdzieś w marketach, supermarketach typu Lidl, bo, bo i ceny są wyższe. No i cóż, kupować na przykład hiszpańskie mandarynki czy sycylijskie w Grecji, no <laughs> błąd. Słońce zachodzi, takie właśnie mam myśli. Ciepło, bardzo przyjemnie, luty się zaczął. Jeszcze trzy cztery godziny temu ludzie się tutaj kąpali. Program mamy bardzo napięty, więc nie ma czasu na taką swobodną kąpiel, ale może jeszcze się coś wykroi. Dzień zbliża się do końca. Może jeszcze coś nagram dzisiaj, nie wiem, zobaczę, ale jeśli nie, to byłoby na tyle na dzisiaj. Cześć!